Psy, nasi najlepsi przyjaciele. Wierne, kochające i pełne życia stworzenia, które potrafią wypełnić nasze dni radością i bezwarunkową miłością. Ale czy zastanawialiście się kiedyś nad tym, że nie wszystkie rasy psów mogą cieszyć się długim życiem u boku swoich ukochanych właścicieli? To bolesna prawda, ale niektóre z tych wspaniałych stworzeń odchodzą zdecydowanie za wcześnie. Ich życie, choć pełne energii i oddania, jest jak krótki, ale piękny błysk. Dzisiaj, z ciężkim sercem, ale i z poczuciem misji, przyjrzymy się 10 rasom psów, których średnia długość życia jest wyjątkowo krótka. Niektóre z nich żyją zaledwie kilka lat. Wiem, to bardzo smutne, ale mam nadzieję, że ten film uświadomi wam, jak ważne jest docenianie każdej chwili spędzonej z waszymi pupilami. A jeśli dopiero planujecie przyjąć psa pod swój dach, ta wiedza pomoże wam podjąć przemyślaną decyzję. Na 10. miejscu naszej listy, z ciężkim sercem, umieszczamy pięknego i dostojnego berneńskiego psa pasterskiego. Te psy to uosobienie dobroci i łagodności. Ich piękne, puszyste futro i inteligentne spojrzenie podbijają serca wszystkich wokół. Niestety, za tą urodą kryje się bolesna prawda. Berneńczyki ze względu na predyspozycje genetyczne często zapadają na nowotwory. To właśnie nowotwory, obok chorób stawów, są najczęstszą przyczyną ich przedwczesnej śmierci. Większość Berneńczyków żyje zaledwie 6 do 8 lat. To bardzo krótko, zwłaszcza gdy uświadomimy sobie, jak silną więź potrafią stworzyć ze swoimi właścicielami. Ich oddanie i lojalność są legendarne, a mimo to los bywa dla nich tak okrutny. Pamiętajcie jednak, że długość życia to nie wszystko. Ważne, aby zapewnić Berneńczykowi, jak i każdemu psu, dużo miłości, troski i odpowiednią opiekę weterynaryjną. To pozwoli mu cieszyć się każdym dniem i przeżyć te lata w zdrowiu i szczęściu. Wilczarz irlandzki to prawdziwy arystokrata wśród psów, imponujący, dostojny i niezwykle elegancki. Jego długa, smukła sylwetka i szlachetne spojrzenie przyciągają wzrok i budzą respekt. Ale za tą fasadą siły kryje się kruchość. Niestety, jak wiele dużych ras, wilczarz irlandzki żyje bardzo krótko. Średnia długość jego życia to zaledwie 6 do 8 lat. To jak mgnienie oka w porównaniu z tym, jak długie i szczęśliwe życie chcielibyśmy im podarować. Głównym problemem zdrowotnym wilczarzy irlandzkich są choroby serca. Ich wielkie serca, pełne miłości do właścicieli, często nie radzą sobie z obsługą tak potężnego ciała.
Nowotwory to kolejny wróg, który odbiera nam te wspaniałe psy zbyt wcześnie. Decydując się na wilczarza irlandzkiego, musimy być świadomi, że jego czas z nami będzie ograniczony. Ale pamiętajmy, że te kilka lat spędzonych z tym wspaniałym stworzeniem będzie pełne miłości, oddania i niezapomnianych chwil. Spójrzcie tylko na te majestatyczne stworzenia. Mastiffy neapolitańskie to psy o niezwykłej historii sięgającej czasów starożytnego Rzymu. Ich pomarszczone oblicza, pełne powagi i dostojeństwa, budzą respekt i podziw. Niestety czas nie jest dla nich łaskawy. Średnia długość życia mastifa neapolitańskiego to zaledwie 5 do 8 lat. To bardzo krótko, biorąc pod uwagę ich niezwykłą siłę i odporność. Problemy ze stawami to zmora mastifów neapolitańskich. Ich potężna budowa ciała stanowi ogromne obciążenie dla stawów, co prowadzi do bolesnych zwyrodnień i trudności w poruszaniu się. Do tego dochodzą choroby serca i nowotwory, które dotykają tę rasę zdecydowanie zbyt często. To przykre, że psy o tak bogatej historii i niezwykłym charakterze muszą zmagać się z tak poważnymi problemami zdrowotnymi. Chapter 4. Dog niemiecki to prawdziwy król psów. Olbrzymi, muskularny, o szlachetnym i pełnym godności spojrzeniu. Stojąc obok niego czujemy respekt i podziw dla jego potęgi. Ale i w tym przypadku natura bywa okrutna. Średnia długość życia doga niemieckiego to zaledwie 6 do 8 lat. To bardzo krótko, jak na psa, który ma tyle do zaoferowania. Miłość, lojalność, a przede wszystkim przyjaźń, o jakiej marzy każdy z nas. Niestety ich ogromny rozmiar to jednocześnie ich przekleństwo. Serce doga niemieckiego musi pracować na zwiększonych obrotach, aby obsłużyć tak potężne ciało. To prowadzi do chorób serca, które są najczęstszą przyczyną ich śmierci. Do tego dochodzi skręt żołądka. Groźny i często śmiertelny problem, który dotyka głównie duże rasy psów. Decydując się na doga niemieckiego, musimy być świadomi, że jego czas z nami będzie ograniczony.
wynikiem ich potężnej budowy ciała. Chapter 6. W pierwszej piątce naszej listy mamy kolejnych olbrzymów. Niestety, im większy pies, tym krótsze życie. Nowofundland to pies o potężnej budowie ciała i gęstym czarnym futrze, ale pod tą surową powierzchownością kryje się łagodne serce i przyjazny charakter. Nowofundlandy uwielbiają dzieci i są bardzo cierpliwe w stosunku do nich. Niestety ich czas na ziemi jest ograniczony. Średnia długość życia Nowofundlanda to zaledwie 8 do 10 lat. To bardzo krótko, jak na psa, który ma tyle miłości do zaoferowania. Głównym problemem zdrowotnym Nowofundlandów są choroby serca. Ich wielkie serca, pełne miłości do właścicieli, często nie wytrzymują obciążenia, jakim jest obsługa tak potężnego ciała. Do tego dochodzą problemy ze stawami, które są wynikiem ich potężnej budowy ciała. Dysplazja stawów biodrowych i łokciowych to częste schorzenia u Nowofundlandów. Leonberger to pies o imponującej prezencji. Jego gęste lwie futro i inteligentne spojrzenie przyciągają wzrok i budzą respekt. To psy zrównoważone, opanowane i bardzo oddane swoim właścicielom. Niestety ich czas na ziemi jest ograniczony. Średnia długość życia Leonbergera to zaledwie 7 do 9 lat. To bardzo krótko jak na psa, który ma tyle do zaoferowania. Miłość, lojalność i przyjaźń, o jakiej marzy każdy z nas. Podobnie jak w przypadku innych dużych ras, choroby serca są ich największym wrogiem. Ich wielkie serca, pełne miłości do właścicieli, często nie wytrzymują obciążenia, jakim jest obsługa tak masywnego ciała. Do tego dochodzą problemy ze stawami, które są wynikiem ich potężnej budowy ciała. Dysplazja stawów biodrowych i łokciowych to częste schorzenia u Leonbergerów. Bernardyn to pies o gołębim sercu i imponującej posturze. Znany jest ze swojej łagodności, cierpliwości i miłości do dzieci. Niestety jego czas na tym świecie jest ograniczony. Średnio Bernardyny żyją zaledwie 6 do 8 lat. To bardzo krótko jak na psa, który ma tyle do zaoferowania. Ich wielkie serca, pełne miłości do właścicieli, często nie wytrzymują obciążenia, jakim jest obsługa tak potężnego ciała. Do tego dochodzą problemy ze stawami, które są wynikiem ich potężnej budowy ciała. Dysplazja stawów biodrowych i łokciowych to częste schorzenia u Bernardynów. Decydując się na Bernardyna, musimy być świadomi, że jego czas z nami będzie ograniczony. Ale pamiętajmy, że te kilka lat spędzonych z tym wspaniałym stworzeniem będzie pełne miłości, oddania i niezapomnianych chwil.
Dog Bordeaux, znany również jako Dog de Bordeaux, to pies o imponującej sylwetce i potężnej głowie. Jego muskularne ciało i pomarszczona twarz budzą respekt i podziw. To psy lojalne, oddane i bardzo opiekuńcze w stosunku do swoich właścicieli. Niestety, ich czas na ziemi jest ograniczony. Dogi Bordeaux żyją średnio 5 do 8 lat. To bardzo krótko, jak na psa, który ma tyle miłości do zaoferowania. Ich potężna budowa ciała, choć imponująca, jest jednocześnie ich przekleństwem. Dogi Bordeaux są podatne na choroby serca, które są najczęstszą przyczyną ich śmierci. Do tego dochodzą problemy ze stawami, które są wynikiem ich masywnej budowy ciała. Dysplazja stawów biodrowych i łokciowych to częste schorzenia u dogów Bordeaux. Mastiff tybetański to jedna z najstarszych ras psów na świecie. Jego historia sięga tysięcy lat wstecz, do czasów, gdy te majestatyczne psy pilnowały klasztorów w Himalajach. Dziś mastify tybetańskie to psy rodzinne, znane ze swojej lojalności, odwagi i instynktu obronnego. Niestety ich czas na ziemi jest ograniczony. Średnio mastify tybetańskie żyją zaledwie 10 do 12 lat. To stosunkowo krótko, biorąc pod uwagę ich długą historię i niezwykłą genetykę. Podobnie jak w przypadku innych dużych ras, choroby serca są ich największym wrogiem. Ich potężne serca, choć silne, często nie wytrzymują obciążenia, jakim jest obsługa tak masywnego ciała. Do tego dochodzą problemy ze stawami, które są wynikiem ich potężnej budowy ciała. Dysplazja stawów biodrowych i łokciowych to częste schorzenia u mastifów tybetańskich. Oglądaliście smutną prawdę o krótkim życiu niektórych ras psów. Choć ich czas z nami jest ograniczony, pamiętajmy, że każda chwila spędzona z psem jest bezcenna. Dlatego kochajmy nasze psy bezgranicznie, dbajmy o ich zdrowie, zapewnijmy im dobrą dietę i regularne wizyty u weterynarza. To najlepsze, co możemy dla nich zrobić. Pamiętajcie, pies to nie tylko zwierzę, to członek rodziny, przyjaciel, powiernik. Doceniajmy każdą chwilę spędzoną z naszym pupilem, bo te chwile są bezcenne. Jeśli podobał Ci się ten film, nie zapomnij polubić, subskrybować i kliknąć dzwoneczka, aby być na bieżąco z naszymi nowymi materiałami.